Witajcie kochani, witam Was serdecznie w trzecim już odcinku Piątki z coachem. Chciałabym serdecznie podziękować tym osobom, które obejrzały pierwszy i drugi odcinek i podzieliły się ze mną swoimi opiniami na ten temat. Te osoby, które mnie nie znają, nie miały jeszcze możliwości ze mną pracować. Nazywam się Aleksandra Swęd. Od kilku lat jestem dyplomowanym coachem. Dzięki coachingowi pomagam ludziom w wyznaczaniu realizacji celów, pomagam w znajdowaniu różnych rozwiązań trudnych sytuacji. Pracujemy nad zwiększaniem potencjału oraz zwiększaniem satysfakcji w życiu zarówno zawodowym, jak i prywatnym. Dzisiaj chciałabym Cię zaprosić na odcinek, który będzie poświęcony tematyce zaufania. I zaczniemy troszeczkę inaczej, ponieważ poproszę Cię, żebyś pomyślał, pomyślała o osobach w swoim życiu, które obdarzasz największym zaufaniem. Czy jest to mąż, żona, przyjaciel, przyjaciółka, członek rodziny. Wszystkie te osoby, które obdarzasz największym zaufaniem. Myślę, że już masz. Zadanie numer 2. Zastanów się, masz na to 1-2 sekundy. Co takiego te osoby mają, co takiego się wydarzyło, że im ufasz, że obdarzyłeś je zaufaniem. Jeżeli potrzebujesz więcej czasu, daj na pauzę, ale podejrzewam, że te kilka sekund wystarczy, żeby przed Twoimi oczami trochę tych powodów się pojawiło. Założę się, że sytuacji, okoliczności potwierdzających zaufanie, że godność zaufania tych osób będzie bardzo duża. Ja pokuszę się o to, że prawdopodobnie spośród tych wszystkich wystąpią cztery. Cztery powody, dla których ufasz, to między innymi to, że po pierwsze ta osoba zawsze jest słowna, że jeżeli coś obieca w stosunku do ciebie, to stara się dotrzymać danego słowa, że możesz na nią liczyć w różnych okolicznościach. Druga rzecz, jest lojalna, zawsze stoi po twojej stronie, cokolwiek by się nie działo, zawsze jest przy tobie. Trzecia rzecz, jest w stosunku do ciebie prawdomówna, zawsze możesz liczyć na uczciwą i prawdziwą opinię czy zdanie na jakiś temat tej osoby. I czwarta rzecz, zawsze jest ta osoba w stosunku do ciebie życzliwa. Jeżeli wydarzy się coś trudnego, jeżeli coś zawalisz, to cię pociesza i jest przy tobie. Natomiast kiedy odniesiesz sukces, świętuje razem z tobą. Tak? Zadanie trzecie. Zastanów się, co ty takiego w sobie masz, co takiego musiałeś, musiałaś zrobić, że ktoś ufa tobie.
Że ktoś obdarza ciebie zaufaniem. Podejrzewam, że odpowiedź jest taka sama jak w pytaniu numer 2, czyli że dotrzymujesz danego słowa, że zawsze stoisz po stronie swojego przyjaciela, zawsze jesteś w stosunku do tej osoby prawdomówny i przede wszystkim jesteś w stosunku do tej osoby życzliwy, życzliwa. Tak to sprawia, że jesteś przyjacielem, przyjaciółką swojego przyjaciela, przyjaciółki. To jest super. I teraz zastanów się, jak wygląda sprawa w stosunku do ciebie. Czy sam w stosunku do siebie też obdarzasz się zaufaniem tak dużym, jak dużym zaufaniem obdarzasz swojego przyjaciela? Czy wykazujesz się tak samo słownością, lojalnością, prawdomównością i życzliwością w stosunku do samego siebie, jak robisz to w stosunku do swojego przyjaciela? Podejrzewam, że tutaj opinie mogą być mieszane, ale najczęściej mogą być na nie. Prawda jest taka, że chcąc nie chcąc najczęściej jest, że obiecując coś innym dotrzymujemy słowa częściej niż robimy to w stosunku do obietnic danych samym sobie. Że przyjaciół i osoby nam bliskie traktujemy z większą życzliwością niż traktujemy samych siebie. To się przekłada na wewnętrzny dialog, jaki prowadzimy w stosunku do samego siebie. Że jesteśmy uczciwi i bardziej prawdomówni w stosunku do przyjaciela niż często jesteśmy ze samym sobą. I tak samo przetacza się to na życzliwość w stosunku do samego siebie. Na tym opiera się zaufanie. Co skutkuje brakiem zaufania do siebie? To na pewno skutkuje i odbija się przede wszystkim na naszej pewności siebie, na naszym poczuciu własnej wartości, na naszym samopoczuciu, tak? Że w momencie, kiedy obiecujesz sobie coś i tego słowa nie dotrzymujesz bez względu na okoliczności, to jak się z tym czujesz, tak? Że prawdopodobnie nie czujesz się z tym dobrze, czujesz poczucie winy, czujesz irytację, która podejrzewam, że czasami odbija się na osobach z twojego otoczenia. Tym właśnie odbija się brak zaufania do samego siebie. Często w sytuacjach trudnych, kryzysowych czy w sytuacjach nieprzewidzianych Brakuje nam zaufania do siebie, czyli takiego przekonania, że bez względu na okoliczności ja sobie dam radę i wszystko jest ok. Z tego się bierze właśnie zaufanie do siebie. Dlaczego jest to takie ważne? Właśnie po to, żeby czuć się ze sobą dobrze, tak? Żeby wewnętrznie dotrzymywać danego sobie słowa, żeby być w stosunku do siebie życzliwym i prawdziwym. Jak to zrobić? Co zrobić, żeby zbudować takie zaufanie do siebie? Pierwsza rzecz, zacznij dotrzymywać danego słowa. Jeżeli sobie coś obiecasz, dotrzymaj tego, chociaż jakiejś tego części. Nie musi to być duża rzecz, to może to być mała. Jeżeli chodzi o dotrzymywanie danego słowa, proponuję Ci, ja w stosunku do samej siebie stosuję dwie metody. Pierwsza jest to filozofia Kaizen, czyli bardzo mały krok. Próbuję chociaż w małym stopniu zrealizować dane sobie słowo, czy zrealizować wyznaczony sobie cel. Jeżeli obiecuję sobie, że pójdę biegać, to staram się iść biegać. Jeżeli nie dam rady iść pobiegać, to wychodzę chociaż na spacer lub idę ze śmieciami i wracam do domu okrężną drogą. Żeby dotrzymać danego sobie słowa chociaż w jakiejś części. Żeby traktować słowo dane sobie z taką samą ważnością, jak czynimy to w stosunku do innych osób. To jest raz. Druga rzecz, kwestia prawdomówności. Bądź ze sobą uczciwy. Jeżeli czegoś ci się nie chce, jeżeli nie masz na coś ochoty, powiedz to ofen. Dzisiaj nie mam ochoty. Jeżeli masz ochotę coś zrobić, chcesz coś podziałać, bądź uczciwy sam ze sobą. Dzisiaj mam ochotę iść pobiegać, powiedzieć do męża, słuchaj, ty się dzisiaj zajmujesz dziećmi, bo ja mam ochotę wyjść na spacer. Bądź uczciwa z samym sobą, bądźcie uczciwi, tak samo prawdomówni w stosunku do, jak jesteście prawdomówni w stosunku do przyjaciela, to bądźcie prawdomówni w stosunku do siebie. Trzecia rzecz, też bardzo kluczowa, wewnętrzny dialog. Zastanów się, jakich zdań, jakich słów używasz do swojego przyjaciela. Czy tak samo mówisz do siebie wewnątrz? W momencie, kiedy coś się zawali, coś pójdzie nie po twojej myśli, to czy używasz takich samych słów, kiedy twój przyjaciel ci powie, że doznał takiej, takiej porażki? Raczej nie. Najczęściej jest to, Boże, ale ja jestem Niecenzurowane słowa. Albo jak mogłem być taki głupi, jak mogłam być taka głupia, żeby to zrobić, tak? Albo że nie pomyślałem wcześniej. Najczęściej są to słowa obwiniania i krytyki, których raczej nie używamy w stosunku do swojego przyjaciela. I tak samo jest w momencie odnoszenia sukcesów, kiedy zrealizujesz jakiś cel, osiągniesz sukces, osiągniesz jakiś wynik, to się ciesz z nim, celebruj nim. Przede wszystkim nie używaj słowa udało mi się, bo to ci się nie udało, to wymagało twojej pracy, zaangażowania. Kiedy twój przyjaciel osiągnie jakiś cel, to mówisz mu, no fajnie, udało ci się, tak? Wątpię, raczej jest super, jesteś zajebisty, zajebista, zapracowałeś na to. Także postaraj się, żeby sobie też robić wewnętrznie taki wspierający dialog. Na tym się buduje właśnie zaufanie do siebie. Traktowanie siebie jako swojego najlepszego przyjaciela. Czym to zaowocuje? Zaowocuje to przede wszystkim dużo lepszym samopoczuciem. W momencie, kiedy postanowisz iść pobiegać, to nieważne, czy zrobisz kilometr, 5, 2. W momencie, kiedy już ubierasz buty i wychodzisz z domu, już osiągłeś swój cel. Już zrealizowałeś to, co sobie postanowiłeś. W momencie, kiedy obiecasz sobie pójść wcześniej spać, wystarczy w momencie, kiedy już się kładziesz do łóżka, już osiągnąłeś swój cel. I wtedy towarzyszą ci dużo bardziej wspierające uczucia, fajne emocje, zadowolenie z siebie, dumę z siebie. Pozwól sobie na te emocje, bo one cię budują. One potem zaowocują fajnymi uczuciami i działaniami w stosunku do siebie na przyszłość. Przyjaciele są, przyjaciele nas otaczają, ale największym przyjacielem, jakim powinieneś, powinnaś, który powinieneś i powinnaś się zatroszczyć, to jesteś ty sam. Celebruj swoje sukcesy, podchodź życzliwie do swoich niedociągnięć. Wyznaczaj sobie cele i chociaż w małym, malutkim stopniu staraj się je zrealizować. I kiedy już je zrealizujesz, nie mów udało mi się, tylko zrobiłem, zrobiłam to. Żeby osiągnąć lepsze wyniki, żeby móc osiągnąć swój cel, też jest warto przewidzieć wszystkie przeciwności, które możemy napotkać na drodze, tak? Przewiduj, po to, żeby się przygotować na to i jednak swój cel zrealizować. Pamiętaj, jesteś swoim najlepszym przyjacielem. Zaopiekuj się sobą. Dlatego ci ludzie ufają, dlatego traktują ciebie na przyjaciela, bo wiedzą, że jesteś słowny, życzliwy i prawdomówny. Jeżeli jesteś w stosunku do nich taki, bądź też taka dla siebie, bądź też taki dla siebie. Stać cię na to. Jesteś swoim najlepszym przyjacielem, zaopiekuj się sobą.
Tyle z kwestii zaufania. Dziękuję Ci bardzo, że mnie oglądałaś. Mam nadzieję, że ta treść chociaż troszeczkę da Ci do myślenia, do zastanowienia się, będzie dla Ciebie wartościowa. Ja Cię odsyłam do mojego wpisu na blogu, który poświęciłam temu samemu tematowi. Zapraszam Cię serdecznie na mój kanał na YouTubie, na mojego fanpage'a. My widzimy się już za tydzień, przyszły piątek. Będę poruszała tematykę nawyków, którym też jest warto przyjrzeć. Ja z mojej strony życzę Ci dużo szczęścia, dużo powodzenia, fajnego piątku, udanego weekendu. Widzimy się za tydzień. Zostaw proszę po sobie ślad w postaci lajka, komentarzu i udostępnienia również. Dzięki śliczne, do zobaczenia za tydzień. Pa!